Pierwszy motor policyjny, samochód policyjny Wydziału Ruchu Drogowego na czele z naczelnikiem. I brawo! I para! Zbyszek! I dwadzieścia osiem to Wanda Zbyszek. I to walka o miejsce trzecie! Ale walka pięćdziesiąt jeden. Sikorski Igor. I Bogdan Król dopiero dalej, chyba piąte miejsce.
Nisko.
Uwaga, już mam komunikat od sędziego tutaj mety. Który sędzią mety jest pan Kierypa Zbigniew Janek Bartek, Miejsce Antoni Jan Stanisław Wojciech i na wózkach. Pierwszy dzisiaj na trzecim etapie Zbyszek, pan Bielsko-Biała. Miejsce drugie Wanda Kobiet Zbigniew ze Szczecina. Miejsce trzecie Sikorski Igor, Bielsko-Biała. Miejsce czwarte Miejsce piąte Bogdan
Już się kłócą, może nie
Zapomniałem, jak się na pseudonim ten piesek, ale za chwilę powiem.
Uwaga, dekoracje za pięć minut zakończonych biegów. Brawo! I na mecie w międzyczasie Bogumiła. Pierwsze miejsce dzisiaj na czwartym etapie zdobyła Teresa Starzec. Gdzie jest Tereska? Tereska, jest Tereska z nami. dwadzieścia osiem minut i cztery setne sekundy. Druga Celigowska Monika, dwadzieścia osiem dwadzieścia pięć. Miejsce trzecie Kaczmarczyk Ewa swoim pupilkiem. O, pupilek też do zdjęcia chciał się pokazać, trzydzieści dziewięć zero sześć. Brawo. Zróbcie pamiątkowe zdjęcie, to naprawdę pies się ustawił. Chojrak, Chojrak, uwaga Chojrak, gdzie jesteś? Jest panie Chojrak, ustawił się pięknie do zdjęcia. To ciekawa informacja i naprawdę ciekawe przeżycia, że pod, podopieczny pani Ewy stoi za panią Ewą. I do pamiątkowego zdjęcia się ładnie prezentuje. czterdzieści osiem rolki, kolejny zawodnik. czterdzieści osiem Grzegorz Towalski. Brawo Grzegorz! A dziękujemy zawodniczkom. Piękne zdjęcie z tym ładnym pieskiem, który ma siedem lat. Ale to przeżycie. Brawo. Brawo. I jeszcze raz pamiątkowe zdjęcie. Chojra zero dwa. Bardzo proszę sekretarza miasta, pana Grzegorza Garbulę oraz dyrektora biegu Tadeusza o dokonanie dekoracji. Pan Karol Garbula, sekretarz miasta, wręcza wspólnie z dyrektorem nagrody.
Może być dwie, dobra. W porządku, Igor, to ja mam dwie.
Tak było. No I za chwilę trzecia dekoracja, prosimy do podium. Gos Aleksandra, Parkot Anita, Zaczkowska Wioletta. To rolki kobiet, a później rolki mężczyzn. Paweł Gos Aleksandra, Warszawa. trzydzieści trzydzieści osiem setne sekundy. Druga Parkot Anita, trzydzieści minut czterdzieści osiem setne sekundy. I trzecia Zaczkowska Wiola, trzydzieści trzy trzynaście. Pan Karol, sekretarz miasta, całuje dziewczyny, dyrektor nie. Nie wiem, co to się stało, czy dyrektor się boi, ale sekretarz miasta się nie boi. Pamiątkowe zdjęcie, brawo. Brawo, panie Karolu. Chyba nadrobisz nad tym swoim Wiktorem, coś mi się wydaje. Chyba go połkniesz, tak mówiąc w barze sportowej. Coś mi się tak wydaje. Przecinek, o. Brawo. Pan sekretarz Karol Garbula wręcza z dyrektorem biegu i pamiątkowe zdjęcie.
Salo, Taras Salo proszony do nas tutaj jest. Salo Taras, prosimy tutaj do Ziółkowski Jacek. Mazowia, ten Warsz- Warszawa. Team Warszawa, tak, tak. Team Warszawa, brawo. I kolejny? czterdzieści dwa. Polna Wojciech, Energetyk Rybnik. A tam biega chyba Natliska, tu mi się coś wydaje, Iga. Poza konkursem i z numerem cztery. Ale tutaj zawalił nam robotę Bednarz Marek! I witamy żołnierza! trzydzieści sześć. trzydzieści sześć. Kolejny. Kolejna ręko razem i dziesiąte srebro. Na mecie mamy w tej chwili na mecie mamy w tej chwili dziewięćdziesiąt dziewięć zawodników. Czekamy na setnego. Przypomnę. Jacek, gdzie jesteś, Jacek Ziółkowski? Jacek, gdzie się podziałeś? Jest Jacek. A później dekoracja kobiety, biegaczki Olga, Ewa i Agnieszka. Palczenko Olga, Fabian Ewa i Mizera Agnieszka. Bardzo proszę panie o zbliżenie się do podium. To będzie kolejna dekoracja za chwilę. Do mety zbliża się dziewięćdziesiąt trzy. Drugie Fabian Ewa. Trzecia Mizera Agnieszka. Prosimy panie na podium, Mizera Agnieszka i Fabian. Dziewczyny, szybciej, troszkę szybciej, bo jakieś chmury się zbierają do Zamościa. Bardzo proszę sekretarza miasta, pana Karola Garbula, dyrektora biegu, Tadeusza o dokonanie dekoracji. I za chwilę ostatnia dekoracja czwartego etapu to biegacze. Salo Taras, prosimy bliżej do podium. Rogowej Wiktor i Moliński Władimir, wszyscy z Ukrainy. Salo Taras, Kowel Ukraina. Drugi Rogowy Wiktor, Kowel Ukraina i trzeci Moliński Władimir też z Ukrainy. Brawo! Prosimy bardzo o dokonanie dekoracji i pamiątkowe zdjęcia. To były wszystkie dekoracje z naszych biegów.
Panie sędzio, prosimy! Panie sędzio, prosimy!
Grupa podprowadza, podprowadza, że to nie, to trwa jeszcze. Panowie szybciej, bo wam to piękna zaraz będzie cztery. dziewięćdziesiąt jeden to Lesiewski Marek, trzydzieści.
I siedem. Jarek, Jarek i jedynka to zawodnik.
Co prawda już wszyscy dobiegli do mety, nie mamy się co śpieszyć, ale co niektórzy zaraz po zakończeniu chcą wyjeżdżać, w związku z tym pozwolicie, że rozpoczniemy. I bardzo bym prosił o ciszę, bo nie będziemy krzyczeć. Pozwólcie, że rozpoczniemy zakończenie naszego dwudziestego szóstego Biegu Pokoju Pamięci Dzieci Zamojszczyzny. Witam bardzo serdecznie i cieszę się, że wytrzymał do końca z nami pan Lucjan Ksykiewicz. Pan Lucjan przychodził do mnie no prawie, prawie że codziennie. Kiedy powiedziałem, że może nie być biegu, jak zobaczyłem łzy w oczach, to powiedziałem, no chyba nie zrobię tego człowiekowi, który przez to, że nie będzie biegu, może, może nam odejść. Panie Lucjanie, to był bieg dla pana. Od nas, myślę, biegaczy, pracowników ośrodka, bieg dla pana, bo nie wiadomo, jak będzie za rok. Różne są sytuacje, a wiem, jak pan przeżywał, jak pan chciał, żeby ten bieg się odbył. Także to zrobiliśmy dla pana. Budżet udało się spiąć. Myślę, że zawodnicy nie będą narzekać, że troszeczkę zostały zmniejszone nagrody finansowe, ale chciałem, żebyście przyjechali, żebyście tutaj byli razem z nami, bo my tutaj... Pana naczelnika Jana Zubilewicza, który był z nami przez dwadzieścia sześć lat, a w tym roku we wrześniu za chwilę odchodzi na zasłużoną emeryturę. Na zasłużoną emeryturę. Panie, ja, panie naczelniku, szanowny panie naczelniku, w imieniu własnym i wszystkich uczestników Biegu Pokoju Pamięci Dzieci Zamojszczyzny pragnę panu serdecznie podziękować za szczególne zaangażowanie i wieloletnią pomoc w organizacji kolejnych edycji Biegu Pokoju Pamięci Dzieci Zamojszczyzny. Dzięki pana działaniom nacechowanym profesjonalizmem, kulturą i niespotykaną życzliwością wszyscy uczestnicy biegu bezpiecznie i spokojnie mogli brać udział w tej jedynej swojej rodzaju imprezie sportowej. W związku z pana przejściem na jakże zasłużoną emeryturę życzymy panu samych spokojnych i radosnych dni w gronie przyjaciół i najbliższych. Pozostajemy z nadzieją na spotkanie przy kolejnych edycjach biegu. Do zobaczenia. Sto lat!
Panie Marianie, czy pan ma jakąś melodię na sto lat? Nie ma pan. Wszyscy śpiewają. Jeszcze raz.
Dziękujemy serdecznie, brawo.
A tutaj oprócz podziękowania załącznik, mam nadzieję, że pan naczelnik znajdzie teraz dużo czasu i będzie mógł korzystać z tego, co tutaj przekazujemy. Także serdecznie dziękujemy.
Ja chciałem powiedzieć, że jest koperta. Bardzo proszę kolegę naczelnika.
Ja bardzo dziękuję, naprawdę, faktycznie. Słuchajcie, dwadzieścia sześć lat, nie widziałem kiedy, co i jak. Poleciało szybciutko. Dzisiaj sobie zdałem sprawę, że jak nie, co niektórzy na etapie mówili do następnego roku. Łezka nie poleciała, ale ja myślę, że w następnym roku nie jako mundurowy, jako cywil, jako cywil pomogę w tym biegu. <laughs> Słuchajcie, no w tym roku byłem senatorem w Międzyzdroju, ćwiczyłem pięć kilometrów dziennie, ale to za mało. Ale, ale naprawdę, naprawdę, naprawdę na drugi rok, jeżeli pan dyrektor Osiru, a jak on nie, to ja się sam tu będę z wami, bo po prostu was kocham. Dla mnie to jest zaszczyt, bo zacząłem z wami i z wami będziemy biegać do końca.
Włodek Zawalski, bo jest Włodek Zawalski, co prawda nie mógł startować w całym biegu, ale przebiegł dzisiejszy etap. Włodzio, poproszę cię, dla Mietka Trybka, który był już konkretny limit przekroczył, Zenon Dziadura i dodatkowo Sergiej Panasiuk jako przedstawiciel Ukrainy i Michał, i Michał Walczewski, Maratony Polskie.
Bardzo proszę o wręczenie odznaczeń dyrektora biegu pana Tadeusza Lizuta, sędziego głównego i wice dyrektora Osiru pana Wojtka Adamczyka. Bardzo proszę. Dziadura, baran, Dziadura, król. W tej chwili baran i król, to taka słynna paka na wózkach. Panie Bogdanie, pan się nie obrazi, nie? Od tylu lat rywalizujecie z tej kategorii. I Panasiuk Sergiej się załapał. Z Kowla. Na sponsor, który tutaj silnie nas wspiera z zawodnikami z Ukrainy. Brawo, Sergiej!
I pamiątkowe zdjęcie, bardzo bym prosił panie dyrektorze i sędzio główny o pamiątkowe zdjęcie, żeby utrwalić te dokończenie, podsumowanie.
Na zakończenie biegu. Chciałem króciutko podziękować tym wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji już dwudziestego szóstego biegu. Mam tu na myśli dyrektora OSiR-u, pracowników, Zamojską Drogówkę na czele z panem naczelnikiem i tutaj z, z panią policjantką sympatyczną. No ale przede wszystkim, szanowni zawodnicy, zawodniczki, w imieniu tych, których imieniem jest ten bieg, chciałem wam serdecznie podziękować. Czynię to co roku, co roku z wielką przyjemnością i co roku czuję, że powinienem to zrobić. Jeszcze raz ogromne dzięki za bohaterstwo, bo sto kilometrów przebiec to nie jest takie proste. Może nie jest to bohaterstwo typu, jaki znamy, ale w różnym wieku jesteście Państwo i radzicie sobie z tak długą trasą.
stu zawodników musi wystartować. Następny termin to będzie dziesiątego sierpnia, już od razu mówię, do dziesiątego sierpnia i lista będzie zamknięta. Zdarzyły się osoby, które nie zgłosiły się, przyjechały, nie zapłaciły. Jakoś się udało, że w miejsce tych, którzy nie dojechali, te osoby e, mogły uczestniczyć w biegu. Ale na drugi raz proszę, żeby, żeby tego nie robić, bo to jest dla nas e, uciążliwość. Bogumiła i Grzegorz Sztulpa, Maria i Marek Bednarz. W związku z tym, że tak pierwsi chcieliście przyjechać do Zamościa, macie weekend, pobyt weekendowy w hotelu Carskie Koszary w terminie dowolnie dla was wybranym.
To jeden z nowoczesnych hoteli w Zamościu na terenie Koszar, Carskie Koszary. Piękne warunki i piękne będą wspomnienia chyba, tak? Będą rodzinne wspomnienia. Także jeszcze raz dziękujemy tym małżeństwom. Bardzo bym prosił w imieniu zawodników, pani i pan, bardzo proszę o zabranie głosu. Za chwilę będzie odczytanie ciekawej informacji o naszych biegach dwudziestego szóstego biegu.
Pozwolicie Państwo, że w imieniu Was wszystkich poproszę tutaj Pana Dyrektora. O, mam dla niego pewną informację do przekazania. Szanowny Panie, w imieniu zawodników dwudziestego szóstego Biegu Pamięci Dzieci Zamojszczyzny chcę podziękować za Pana trud i wysiłek włożony w organizację biegów, które odbyły się na przełomie ostatnich dwudziestu lat. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku chociaż jeden etap wystartuje Pan z nami. I w związku z tym przekazujemy Panu koszulkę z numerem jeden honorowego uczestnika przyszłorocznego biegu.
A chciałem powiedzieć, że Tadeusz Lizut, dyrektor Osiru, zaczynał od piłki nożnej, a był lekkoatletą, był lekkoatletą, grał Zamość, także panie Bogdanie, tu kolega ładnie mówi, trzeba się przygotować do dwudziestego siódmego biegu z numerem jeden.
I, i również chcielibyśmy, a to jeszcze nie wszystko, ale dobrze się zaczyna. <laughs> I również chcielibyśmy wręczyć Panu również pióro, które niech służy Panu do podpisywania decyzji o organizacji kolejnych biegów.
Panie dyrektorze, niech coś pan powie o sobie, czy pan będzie przygotowany do dwudziestego siódmego biegu. Bardzo proszę, panie Tadeuszu. Pan zaczyna od lekkiej, później piłka. Coś pan powie teraz, czy pan...
Dziękuję serdecznie za pamięć. No ja jestem też od dwadzieścia sześć lat przy biegu od pierwszego. Natomiast akurat tak się składa, że dwudziestolecie dyrektorowania. Jest mi niezmiernie miło, że pamiętacie, że doceniacie trud. Ja mówię, chciałbym przebiec, a już się przymierzałem kilkakrotnie, tylko brakuje mi kogoś, kto by ze mną potrenował, bo samemu nie mogę się wyrwać. A też i problemy z kręgosłupem, no niestety tak jest. Ale mówię szczerze, ja naganiam się tyle samo, co wy, może, może też nie mniej więcej. Także obiecuję, jak tylko zdrowie pozwoli, to spróbuję wystartować, chociaż jeden etap. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę sędziego głównego Lucjana Krykiewicza, bo coś widzę, że młody.
Powiedział między wierszami, bo to się zwykle tak zaczyna. Moja przygoda się zaczęła dwadzieścia pięć lat temu. Nie mogłem postąpić inaczej. Przyjechałem tu po raz dwudziesty piąty. W pierwszym biegu nie wystartowałem. Ukończyłem dziewiętnaście. W ubiegłym roku bardzo chciałem zaliczyć ten dwudziesty Nie udało się, zmogła mnie kontuzja, ale cieszę się, że dzisiaj jestem z wami. Cieszę się niezmiernie z tego powodu, że przyjechałem na bieg, który ma w nazwie Bieg Pokoju. Nie ma drugiego na świecie takiego biegu, który miałby to słowo w swojej nazwie. To jest wspaniałe. Przyjechałem dlatego, kochani, żeby spotkać się z wami, a przede wszystkim dla tego oto, którego nie chcę pokazywać palcem, dla Bogdana Lizuta, dyrektora tego biegu. Ja też jestem dyrektorem biegu, wiecie o tym, ale chylę czoła zawsze przed nim. Jest to najwspanialszy dyrektor polskich biegów, a ten bieg jest specyficzny. Nie ma drugiego takiego w Polsce, nie ma drugiego takiego w świecie, ponieważ no, objeździłem i biegałem niemalże na wszystkich kontynentach, oprócz Grenlandii, Antarktydy. Pan dyrektor o tym wie, chylę przed nim czoła. Bogdan, jesteś wspaniały. Przyjechałem podziękować Ci za te dwadzieścia lat fantastycznych wrażeń. Dziękowaniu przekazać drobne, drobne symboliczne upominki, znaczy są prośbą, ale za chwilę o tym powiem. I zacznę może od wyróżnienia medalu, bo zawsze wszyscy wyjeżdżamy z medalami, każdy losowanie wiadomo, że jest fikcją, bo każdy wyjeżdża z tej imprezy. To jest jedyna w Polsce i w świecie impreza, że każdy coś zabiera na pamiątkę. I ponieważ no, mam medal ze swojej imprezy, a w tym roku miałem jubileuszowy dwudziesty półmaraton świętokrzyski, wypada z okazji tego dwudziestego jubileuszu, żeby nasz dyrektor też miał medal. I może zacznę od medalu.
Ja bym bardzo prosił Włodka o wręczenie medalu dyrektorowi, a wszystkich o brawa. Ale mam nadzieję, że to blisko podkarpackie, świętokrzyskie. Dzisiaj były piękne medale w Zamościu na Rynku Wielkim. Włodek, ten jest też piękny medal i tu gadżety, tak? Gadżety. Załącznik. Tak, Włodek był załącznik.
Na tym jeszcze nie koniec, już, już naprawdę jedną, jedną chwilę, jeden moment. I proszę Państwa, tu pozwoliłem sobie przygotować i zaadresować kopertę dla szanownego pana Bogdana Lizuta, dyrektora tego biegu. Tadeusz to jest prywatnie dla dziewczyn. My z Bogusiem mamy się ku sobie. Tam nie jest Boguś.
Gratulacje z okazji jubileuszu. Szczęśliwej podróży do kolejnych jubileuszy. Niech dobry los się kłania w pas. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Jeżeli, kochani, pozwolicie, to ja przekażę. Tu jest dużo miejsca. Kto ma życzenie i kto chce się wpisać z okazji jubileuszu Bogdana, to ja puszczę to w obieg. Będzie dużo czasu, będzie dużo miłych wrażeń. I może pod wpływem tych wrażeń. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Dziękuję. Bogdan Król, dyrektor Biegu Pokoju.
Goncarz Kasię, Kaczmarczyk Ewę i Grad Agatę. Prosimy do nas. Bardzo proszę dyrektora biegu i naczelnika Janusza Zublewicza. Panie naczelniku, pan kończy swoją kadencję, musi pan dzisiaj być wykorzystany, tak mi się wydaje. A pani Małgosia przy stoliku środkowym będzie zbierała podpisy, bo będą koperty. Pierwsze miejsce w dwudziestym szóstym biegu w kategorii kobiety na wózkach zwyciężyła pani Tereska. Brawo dla Tereski. Tereska Starzec. Ona ma drugie miejsce Monika Saligowska. Miejsce trzecie Katarzyna Goncerz. Trzecia Ewa Kaczmarczyk i piąta Agata Grad. Bardzo proszę dyrektora i naczelnika Wydziału Ruchu Drogowego Janusza Zoblewicza, Janka Zoblewicza o wręczenie. Janek, będziesz chyba całował, tak mi się wydaje. Janek, naczelniku, to ostatnie twoje podejście, całuj dziewczyny. A czy będzie pan całował? Dłoń. Ach, bardzo ładnie. I w policzek. Bardzo się cieszymy. Nasz kolega, to naczelnik, żyje sportem, jak mówił wcześniej. Jak ostatni raz? Jeszcze nie. Janek, jeszcze nie ostatni raz. Także całuj, całuj i jeszcze raz całuj. A gdzie jest, pani Ewo, gdzie jest piesek? Pani Ewa, gdzie jest twój piesek? Ewa, bardzo proszę dyrektora biegu, zastępcę dyrektora biegu, dyrektora Osiru i sędziego głównego. Panie Janku, czy pan może z tą kobietą z Wydziału Ruchu Drogowego przyjść do nas? Tak. Bardzo proszę panią.
Dobra. Panią naczelnik, tak, w imieniu pani, pani, tak, tak, w imieniu pana Janka, panie z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji wspólnie z dyrektorem biegu wręczy nagrody. Zbigniew Wandachowicz, gdzie jest Zbyszek? Jest Zbyszek tutaj. Zbyszek Wandachowicz. I pani będzie, panowie będą całowali panią, tak? Zbyszek Wandachowicz! Brawo! On był najlepszy. Drugi na dwudziestym szóstym etapie to był Baran Zbigniew. Baran Zbigniew na drugim, był jako drugi Baran Zbigniew. Jako trzeci Daniel Kukla. Miejsce czwarte Król Bogdan. Miejsce piąte Sikorski Igor. Sikorski Igor piąty. Miejsce szóste Giera Krystian. Miejsce siódme Nowicki Robert. Miejsce ósme Fudala Artur. Miejsce dziewiąte Szumiec Rafał i dziesiąty Szepiński Marek. Brawo! Będą brawa? Będą brawa. Gryglas, Graczyk, Grat, Kuchar, Chrustowski i Pieniec. Zgłoszę się tutaj później do pani. Do pani do, po dekoracji. Wózki dekorować chłopaków, tak mężczyzn. Pani lubi mężczyzn, z tego co wiem. I dlatego na wózkach pani lubi mężczyzn na wózkach. To mi podpowiada naczelnik. Dlatego bardzo proszę, że pani by dokonała dekoracji wspólnie z dyrektorem biegu. Gryglas Mariusz, Graczyk Artur, Grat Radek, Kuchar René, Chrustowski Marcin, Pienio Jan. Panowie, czego nie całujecie tej Marysi? Jak to jest tej panie naczelnik, nie całujecie? Co wy? Zapomnieliście, jak się całuje kobiety? Za, boją się panowie. Boją się panowie tutaj.